Cześć, witajcie. Klientowi pokazał się gdzieś tutaj błąd przepalonej świecy żarowej numer dwa podobno. Oczywiście, żeby zminimalizować urwanie świecy żarowej, najpierw zrobiłem testy e, tych świec na oporność i nawet na napięcie, bo coś mi nie pasowało. Okazuje się, że wszystkie są dobre. Owszem, słabsze, ale są jeszcze dobre. Czasami po prostu chodzi o inny błąd, tak? I warto sprawdzić to, zanim zaczniemy wykręcać te świece żarowe. E, pamiętajmy, e, świece mają różne napięcie. pięć, czasami dwanaście woltów. Bezpieczne napięcie będzie pięć woltów, jeżeli robimy test napięciowy. Bezpieczniejszy jest test na oporność. Jaki wniosek? Zróbmy test, zanim zaczniemy odkręcać, bo wiecie, ryzyko jest spore urwania takiej świecy. Także jak nie trzeba, nie ruszajmy.